Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali na Global Tournament, dlatego że dawno tam nie graliśmy, także postanowiłem, że trzeba coś z tego nagrać oraz nie mam innych pomysłów, także będziemy tam sobie grali. Oczywiście moim ulubionym deckiem, czyli Lavaloonem, tym, którym najlepiej gram. Lawa też, też jest ostatnio w mecie. Mam też wrażenie, że jest dużo kontr na lawę, także zobaczycie, jak to tutaj u mnie wyjdzie. Mieliśmy dużo kontr, natomiast udało mi się coś tam powygrywać, także zapraszam was do oglądania. Także jesteśmy w pierwszym meczu. Zobaczymy, co nam dobierze. To chyba będzie miało tutaj największe znaczenie. Jakim deckiem będzie grał nasz przeciwnik. Jeśli to będzie znowu jakiś deck z Wizardem, Inferno Dragonem i tak dalej, to może być słabo. Takich decków nie lubię. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Ale niestety mamy Wizarda. Wizard jest fajną kontrą na lawę, dlatego że Fireballem nie jesteśmy w stanie go zdjąć. Mamy w tym decku tylko Fireballa, ewentualnie jeszcze moglibyśmy mieć Lightninga. Natomiast z Lightningiem trochę głupio się czasami gra, także mamy tutaj lawę. To już widzicie, że od razu zepsułem z tym Tombstone'em, powinienem był go dać jedną kratkę wyżej i chyba balon by tam wtedy poszedł i dałoby go się skontrować, nie byłoby problemu. Ale niestety to zepsułem. Następnym razem będzie lepiej. Widzimy, że znowu ma Witchkę, czyli mamy dwie kontry, ma dwie kontry na nas, ma Wizarda i Witchkę na lawę. Witchka co prawda ma niskie obrażenia, natomiast te szkieletonki czasami są wnerwiające, jak tak sobie chodzą. I mamy też Knighta, na którego nie mam ładnej kontry, dlatego że dałem lawę z tyłu i zmarnowałem masę eliksiru. Także miejmy po prostu teraz nadzieję, że nasz atak będzie lepszy niż atak przeciwnika. Już przeciwnik zniszczył nam i tak jedną wieżę, że więc nie ma co w ogóle jej bronić. Niestety ma Wizarda. Wizard bardzo dużo obrażenia na naszą lawę daje. I tyle Pepsi chyba kompletnie sobie zginął. Także nie jesteśmy w dobrej myśli jak na razie. Też jest Electro Wizard. Electro Wizarda też nie możemy ściągnąć Fireballem. Także miejmy nadzieję, że w Double Elixirze on te wszystkie jednostki, które są kontrolą na mój atak, po prostu postawi koło siebie. I wtedy mógłbym je zbić Fireballem plus strzałkami. To jest nasza jedyna tutaj nadzieja. Ale zobaczmy. Na razie chyba musimy się skupić na obronie. W tej sytuacji, jak mamy jedną wieżę zniszczoną, to chyba mamy trochę łatwiejszą obronę niż nasz przeciwnik. Natomiast nadal musimy mieć się na baczności. Musimy mieć przygotowane barbarianki na jego Mega Knighta. Chyba nawet teraz nie będą potrzebne, natomiast ogólnie byłyby potrzebne. A teraz chcę po prostu tanio to wybronić. Mieliśmy jeszcze Tombstone'a, więc trochę nie po co je marnować. Mamy dużo obrażenia naszej wieży, jak widzicie. Jeszcze tylko pięćset na tysiąc nam zostało. Ale atakujemy. Jeszcze mamy Electro Wizarda, którego może trochę głupio postawił. Balon, miejmy nadzieję, że dojdzie do wieży, przynajmniej tyle będzie. <laughs> Nie doszedł. Także nie wygląda to zbyt optymistycznie. Ale wieża przeciwnika chyba będzie zniszczona. Na szczęście smoki są bardzo, bardzo silne tutaj. Jeszcze tylko strzałki? Powinno to dobić? Tak. Teraz musimy się ostro bronić, dlatego że jak widzicie, przeciwnik <laughs> tym balonem prawie już nam wieżę zniszczył.
Także ten Wizard przynajmniej się skupił na lawie i nie zniszczył nam tej wieży do końca. Ta witchka nie będzie tam groźna, natomiast ta druga witchka już będzie trochę groźna. A mamy balona na wieży przeciwnika. Tą witchkę sobie prawie zbijemy. Wizard powinien zginąć od papsów. I balona mamy na wieży. czterdzieści cztery H P, paps to dobije i ładnie udało się wygrać. Także przeciwnik miał na nas kontrę, a na szczęście w Double Elixir udało się go ładnie pokonać. Nie miał się po prostu jak bronić pod koniec. Chyba nie do końca dobrze wykorzystał karty, natomiast jesteśmy na trzech wygranych, także tutaj są jeszcze łatwi gracze po prostu. I nie wykorzystał kontry na nas po prostu. Ale przechodzimy dalej, już mamy osiem wygranych, żeby było ciekawiej, dlatego że tamten mecz był ciekawym meczem, dlatego że to była kompletna kontra, a mi się udało wygrać. A teraz przechodzimy do bardziej ciekawszych rzeczy, czyli już mecze o większą ilość wygranych, czyli z lepszymi graczami. Widzimy archerki z tyłu, niestety gramy z X-Bowem. X-Bow to jest w teorii kontra na lawę, natomiast przyznam się szczerze, że ostatnio jak grałem z X-Bowem, to praktycznie zawsze udaje mi się wygrywać, dlatego że używacie strategii pod tytułem on wam zbija wieżę, my mu zbijamy wieżę. I na ogół jak już tak zrobicie i obaj macie jedną wieżę zniszczoną, to X-Bow nie ma jak się przebić, dlatego że możecie po prostu barbarianami łatwo go skontrować, jak możecie dać po drugiej stronie e, tego rzeczki, dać sobie barbariany, to on wtedy nie ma wiele do roboty, co najwyżej może mieć firebola, natomiast no, ale mam jeszcze przed jakiegoś tombstone'a albo coś i da się łatwo wybronić, także jak na razie idzie bardzo ładnie. Mamy jedną wieżę zniszczoną przeciwnika, to jest w teorii bardzo dobry przeciwnik, dlatego że o osiem wygranych to już jest powyżej średniej, dlatego że mamy maksymalnie pięć przegranych, czyli średnia to byłoby pięć wygranych na osobę średnio. Ale nam udaje się przebić, pomimo tego, że przeciwnik w teorii ma nas kontrę. Także mamy szkieleton dragony, niszczą tą Teslę i powinniśmy już się przebić do wieży. Przeciwnik ma tylko archerki, jeszcze ma Teslę. No Teslę mógł lepiej wykorzystać, na ogół jak gracie z lawą, to powinniście czekać na balona, zawsze w ataku i dopiero balona kontrować, dlatego że lawy, jeśli nie ma papsów, nie ma co po prostu marnować eliksiru na kontrowanie jej. Po prostu trzeba dojść jej do wieży, pozwolić dojść jej do wieży. Jak lawa papsy się pojawią, to je skontrować. I tak się nam będzie opłacać, jeśli chodzi o eliksir. Zobaczymy, co on jeszcze zrobi. Dajemy na razie Tombstone'a, powolutku, żeby mieć kontrolę na to, co on robi. Ale czy on się już poddał? Mam wrażenie, że się już poddał. Także my go po prostu dobijemy. Będziemy bezlitośni. Także jak widzicie, nawet jeśli ktoś ma kompletne kontry na was, wydawałoby się, zawsze warto próbować, dlatego że może się okazać, że macie po prostu farta.
E, mi się na pewno tutaj miałem farta pod względem, że miałem lawę od razu i mogłem dać ją z tyłu. Gdybym jej nie miał, nie mógł zrobić od razu ataku, to miałbym słabo. Dlatego, że nie jestem w stanie skontrolować ładnie tego X-Bowa i byłoby po mnie po prostu. Ale mamy dziewięć wygranych, także idziemy po kolejny mecz, może będzie dziesięć, to byłoby już super. dwanaście wygranych to jest realistycznie maksymalnie tutaj możecie uzyskać, żeby dostać jakieś nagrody. Także to byłoby już w ogóle super. Ale nie wiem, czy jestem aż takim dobrym tutaj graczem, żeby mieć dwanaście wygranych. Ostatnio grałem na Classical Challenge'u na live'ie i wyszło strasznie słabo. Także nie wierzę aż tak bardzo w siebie. Natomiast i tak spróbujemy. Co nam szkodzi. Jak na razie mam tutaj taką mentalność, że jest już dobrze, ale może być jeszcze lepiej, więc sobie gramy. Jak widzicie, Baby Dragon skupił się na tym stronie, został ładnie skontrowany, cztery za trzy. Nasz balon doszedł do wieży i bardzo mocno ją osłabił, natomiast przeciwnikowi chyba nawet nie zależy na tym, że on ma, że mamy na niej jego wieży obrażenia. On po prostu robi nam w takiej sytuacji kontratak i zada nam jeszcze większe obrażenia. Także taka jest. Taki ma po prostu deck. To jest pod względem bardzo podobne do lawy, że to są oba bardzo, bardzo e, ofensywne deki i mogące zadać bardzo duże obrażenia w krótkim czasie. Także my staramy się jak najbardziej ograniczyć obrażenia z tego golema, dając właśnie barbariany, które dodatkowo są żywymi tarczami do tego wszystkiego. Potrzebujemy strzałek jak najszybciej jak się da. Dodatkowo Baby Dragon przez chwilę się skupił jeszcze na barbarianach i zostało nam bardzo mało H P na wieży. Natomiast musimy po prostu zaatakować wtedy, kiedy on zaatakuje. Być może jeszcze jakoś się pobawić z balonem, kiedy on się tego nie spodziewa. I powinno być ok, dlatego że z tego co widziałem, jedyną jego kontrą na balona są batsy. A my możemy dać balona plus szkieleton dragony i powinniśmy móc tą wieżę łatwo zbić. Zwłaszcza, że on jeszcze dał bardzo dużo eliksiru na atak teraz. Także mamy jedną jego wieżę zbitą, jego wieżę zbitą. On ma naszą wieżę też już praktycznie zbitą, ale miejmy nadzieję, że łatwiej będzie nam się obronić na głównej wieży. I wtedy coś zrobimy ciekawego. Na razie chcemy już jak najtaniej się wybronić i uniknąć większości obrażeń. Taka jest nasza strategia. Przeciwnik atakuje mini pekką, to dla nas jest niespodziewany ruch. Natomiast na szczęście udało się tego bombera zbić razem z batsami. Przynajmniej tyle. Ta mini pekka ma minimalnie H P, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do wieży. Nie doszła. Raz doszła, jak co najwyżej. Natomiast mamy już masę golemów. Przeciwnik bardzo agresywnie atakuje tym golemem, dlatego że mamy dobry eliksir. Zobaczymy, czy to mu się opłaci. Tutaj mamy barbariany, które są najlepszą kontrolą na golema, jaką mamy. I po prostu niszczymy tą Night Witchkę. Tego balona trzeba będzie zbić. Tutaj chyba niepotrzebnie dałem te strzałki. To wszystko poradziłoby sobie bez tego. Miałbym trochę więcej eliksiru do ataku. Mój błąd. Natomiast my teraz zaatakujemy, miejmy nadzieję, że po prostu skupimy się na ataku, zmusimy przeciwnika do obrony i w ten sposób zyskamy przewagę.
Mamy trzy sekundy do końca, natomiast mamy overtime. Żadna ze stron nie ma gigantycznych przewag, gigantycznej przewagi w obrażeniach, natomiast nasz atak jest bliżej wieży przeciwnika. Gdy się teraz zbijemy, to po prostu wygraliśmy. Tak sytuacja wygląda. Jak widzicie, zostało sto czterdzieści pięć H P na wieży przeciwnika. Przeciwnik ma atak na naszej wieży. Także osiemdziesiąt pięć H P. I niestety, ale przegraliśmy. Ale myślę, że to był bardzo bliski mecz. I mamy dziewięć wygranych. Myślę, że to jest... Dla mnie to jest ok wynik. Generalnie później było jeszcze kilka meczy, których nie udało mi się nagrać. Próbowałem je nagrać, ale chyba się nagranie usunęło. Ale byle co, to w skrócie wszystkie te mecze później i tak przegrałem. Także po prostu są już potem za dobrzy na mnie gracze. Tak jak widzicie tutaj w tym meczu z golemem ciężko mi się gra, zawsze. A jak ktoś jest bardzo dobrym golemiarzem, to już w ogóle mnie pokona. Także tak to czasami wygląda, czasami się przegrywa, czasami się wygrywa. Na ogół wygrywamy tutaj, jak widzicie. Także jest super w porównaniu do Classical Challenge'a, czy Grand Challenge'a. Natomiast tyle miałem dzisiaj do Was do powiedzenia. Powiedzcie, co o tym sądzicie, czy chcielibyście więcej takich odcinków. A przeczytam komentarze, wszystkie komentarze czytam i widzimy się w następnym odcinku.